Kamera bacznie śledzi rozgrzewającego się Roberta Lewandowskiego. To aktualnie najlepszy strzelec w lidze, niesamowicie skuteczny zawodnik. Relacja już za parę minut. Ze stadionu Etihad w Manchesterze witają Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Will you please welcome West Ham United and your Manchester City.
Dzisiaj gra Manchester City przeciwko West Ham United.
Manchester City lineup today. Number 2, Kyle Walker. Number 30, Nicolas Otamendi.
Mecz, który będziemy dzisiaj oglądać, wzbudza ogromne zainteresowanie.
Number 5, Thiago Silva.
Wszyscy liczą na kolejny popis fenomenalnej w tym sezonie ofensywy gospodarzy.
Number 22, Benjamin Mendy. Number 8, Arturo Vidal.
Istotnie, nikt w lidze nie nastrzelał w tym sezonie więcej od nich.
Number 21, David Silva.
Oczekiwania rosną z każdym meczem. Oby tylko nie okazały się one za którymś razem kulą u nogi.
Number 17, Kevin De Bruyne. Number 7, Raheem Sterling.
W większości spotkań to właśnie ta drużyna dyktuje tempo.
Number 9, Robert Lewandowski.
Dużo gra piłką, dominuje w statystykach posiadania.
And number 26, Riyad Mahrez.
Jakiej gry możemy się dziś po nich spodziewać?
Na pewno pięknej dla oka, ale frustrującej dla drugiego zespołu. Walcząc z tak grającym przeciwnikiem, trzeba dużo biegać bez piłki, a każdy błąd może się skończyć katastrofą.
Na ekranach widzimy teraz dzisiejsze ustawienie West Hamu. Zespół wyjdzie na boisko i zagra w systemie 4-5-1, który można chyba nazwać zachowawczym.
Tak, wydaje się, że trener chce kontrolować rytm tego spotkania i cierpliwie rozgrywać piłkę, dlatego też stawia na przewagę liczebną w środku pola.
Thank you for attending the Etihad Stadium.
Kompleks szkoleniowy przy Etihad Stadium szokuje rozmachem.
Enjoy the game.
Teren obejmuje ponad 30 hektarów, samych boisk piłkarskich jest tu 17, nie licząc kameralnego stadionu, a oprócz tego mamy również szkołę z internatem dla młodych adeptów futbolu.
Raheem Sterling! Ależ od razu taka sytuacja, szkoda, że to nie weszło. Wielkie emocje od pierwszych minut, Jacku.
Jeszcze nie wszyscy kibice zdążyli się wygodnie rozsiąść, przejrzeć programy meczowe, a tu już stuprocentowa sytuacja.
No, udało się przejąć. CDB. No, z tego miejsca można strzelać. Piłka poza boiskiem i rzut rożny dla West Hamu. Piłka dośrodkowana z rogu. Zbyt słabe to dośrodkowanie. Piłka nie dotarła do celu. Naciskają na niego.
No brawo, świetne wyjście z wodem. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Próbował, ale nie udało się. CDB. Raheem Sterling. Robert Lewandowski. Świetny odbiór. Wspaniale przechwycił. Dobre podanie za plecy obrońców. Wykłada piłkę koledze. No i powstrzymał akcję. Riyad Mahrez. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo! Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Łatwa strata, wysokim pressingiem zmusili rywali do popełnienia błędu. Przejęli piłkę, popatrzmy. Out dla Manchesteru City. Raheem Sterling, Lewandowski, Reed, Dost, Julian Weigl. Mają teraz trochę miejsca. Niestety stracił piłkę. Aaron Cresswell. No i przejęli w ostatniej chwili. Dost! Strzał, ale daleko od bramki. De Bruyne. Riyad Mahrez. Piłkę zza linii bocznej wrzucą zawodnicy City. Riyad Mahrez. Kevin De Bruyne. Ryzykownie, ale udało się. I mamy rzut rożny dla Manchesteru City.
Krótko do kolegi. Sterling. Lewandowski. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Lucas Perez. Manuel Lanzini. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Julian Weigl. Dost. Widać, że atak pozycyjny to ich dom. Felipe Anderson. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
Goal for West Ham United.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu.
Number 8, Felipe Anderson.
Jest 1-0. Ależ akcja!
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Riyad Mahrez! Z rzutu rożnego Manchester City. Krótko rozegrali ten róg. Pierwsze 45 minut za nami. Rezultat 1-0.
Substitution for West Ham United coming off the pitch, number 7,
I rozpoczęła się druga połowa.
I zobaczymy, czy West Ham utrzyma prowadzenie.
Julian Weigl, to be replaced by number 15, Carlos Sanchez.
Sanchez. Robert Lewandowski. David Silva. Manuel Lanzini. Aaron Cresswell. Felipe Anderson. Lucas Perez. Dost! Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Jaki będzie następny mecz West Hamu?
Zmierzą się z Newcastle United, a będzie to mecz w rozgrywkach Premier League. To powinien być dla nich spacerek. Rywale są zdecydowanie w ich zasięgu.
To może być wyrównanie. I jest gol, proszę Państwa! Ta bramka może odmienić losy tego meczu.
Wyrównali i na pewno będą chcieli powalczyć o zwycięstwo. Przekonamy się niebawem, czy pójdą za ciosem.
W powtórce widzimy, że bramkarz był kompletnie zaskoczony tym strzałem.
Strzelec wykorzystał fakt, że przy tak niewielkiej odległości reakcje bramkarza zależą mocno od jego ustawienia i równowagi.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number 17, Kevin De Bruyne, to be replaced
Praktycznie pozbawił go tym samym szans na reakcję.
Manchester City wprowadza rezerwowego.
by number 16, Thiago.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje?
Manchester City goal! Number 26, Riyad Mahrez.
Lucas Perez znalazł się na czystej pozycji.
Świetny drybling, imponujący slalom między obrońcami, ale co z tego, skoro spudłował?
Substitution for West Ham United coming off the pitch, number 10, Manuel Lanzini.
Pokazał niesamowitą technikę, ale zabrakło mu zimnej krwi do wykończenia akcji.
Coming onto the pitch, number 14, Pedro Obiang.
Raheem Sterling. Robert Lewandowski. Dost. Na tarciu teraz młoty. Świetnie, precyzyjnie, prostopadle. Raheem Sterling. Robert Lewandowski. Ostatnio gra naprawdę dobrze.
Tak, stanowi mocny punkt zespołu.
Złe podanie i strata w środku pola. Robert Lewandowski. David Silva! Złapał piłkę bramkarz. Felipe Anderson. Dost. Sanchez! Nie pokonają bramkarza rywali takimi strzałami.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number 8, Arturo Vidal, to be replaced by number 25, Fernandinho.
Nadal remis. David Silva. Lewandowski. Są koledzy na wolnych pozycjach. Pedro Obiang. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans.
Minuty mijają, City tylko remisuje. Trybuny gromko zachęcają obywateli do nieustającej walki o pełną pulę. Dla takich kibiców warto.
Carlos Sanchez. Rozpoczynają kontrat. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Ależ to była okazja! W ostatniej chwili przejął piłkę. Dost. No chyba nie sądził, że zdobędzie. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Będzie zmiana w szeregach West Hamu. Ma za sobą naprawdę dobry mecz. Teraz trener daje mu odpocząć. David Silva. Ostatnie 5 minut przed nami. Po tym nieudanym podaniu rywale wznowią grę zza linii bocznej. Carlos Sanchez. Dost! Dost! Dzięki interwencji bramkarza mogą jeszcze powalczyć.
Ten gol odebrałby im wszelkie szanse.
Etihad Stadium, will you please give a round of applause for today's
Byłoby po meczu.
Felipe Anderson.
man of the match, number 26, Riyad Mahrez.
Dost! Ma trochę miejsca na strzał. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Aaron Cresswell. Koniec spotkania na świetlnej tablicy. Widnieje remis. Koniec meczu.